Izu Ugonoh. Humor dopisuje, ale to jak słyszeliśmy nie tylko do końca z tego powodu, że będziesz walczył, ale również z tego powodu, że troszeczkę te okoliczności towarzyszące tej walce są takie, że nie musisz się pewnymi rzeczami już teraz zupełnie przejmować.
To prawda, myślałem, że powiesz, że dlatego, że za chwilę sobie zjem.
No tak właśnie chciałem, chcieliśmy to usłyszeć od ciebie.
<laughs> Tak, za chwilę będę sobie jadł. Ja nie robię oczywiście wagi, waga ciężka, więc nie mam tego problemu, ale tak się złożyło, że zrobiliśmy trening i, i nie zdążyliśmy zjechać, zjeść, tylko od razu zjechaliśmy tutaj do Łodzi. No ale to na pewno jest najmniejszy problem. A oprócz tego tak, no humor dopisuje, jestem, jestem zadowolony, mam ze sobą bardzo dobre przygotowania i, i co? I walka jest w sobotę, dzisiaj jest czwartek, czuję się bardzo dobrze.
Tak się zastanawiam, bo mówisz, że... W...
Po czwartku jest piątek, wiesz, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, okej, na poważnie.
Nie, ale to tak, tak, tak. I teraz jest maj, potem będzie, potem będzie czerwiec. Elegancko. Wszystko ustaliśmy to zgodnie, zgodnie z planem, zgodnie z planem, czyli wszystko zgodnie z planem. Ale wspomniałeś o tym, że wszystko szło zgodnie z planem, to może zostańmy przy tym wątku. Tak się zastanawiam, powiedziałeś, że dobre przygotowania, tak się też myślę sobie, czy jakieś dodatkowe elementy w tych przygotowaniach były niekoniecznie związane z tym, co zwiąże się z samymi czysto treningami, bo prawdę powiedziawszy, takie można odnieść wrażenie, że też jeśli chodzi o twoje występy w K S W, troszeczkę czegoś jeszcze dodatkowo brakowało i nie chodziło tutaj o twoje umiejętności czysto sportowe.
Tak, znaczy było, jest kilka elementów, bo nie chcę powiedzieć, że, um, że chodziło tylko o zdrowie. To był na pewno element, który um, na dobre, gdyby nie wyszedł w tej walce, to pewnie wyszedłby gdzieś za chwilę e, w innej walce, więc ja nawet sobie myślałem o tym, że wiadomo, no, mia, miałem, że tak powiem, byłem bliski zwycięstwa, wypuściłem to, natomiast to jest problem, który, który był dość poważny i prędzej czy później i tak by mnie zatrzymał, więc e, e, wydaje mi się, że no niestety, ale, ale tak musiało być w moim przypadku. Natomiast teraz e, to jest, to jest główny element, który, który, który zmieniłem, a oprócz tego wiadomo, no przerabiałem zapasy, jiu-jitsu i całą, całą resztę, więc jakby to wszystko, co jest w M M A, tych, tego wszystkiego jest bardzo dużo i mm, wydaje mi się, że każdy też musi e, nauczyć się żonglować tym na swój własny sposób, rozumieć, czego musi zrobić więcej, czego troszeczkę mniej, e, w czym się czuje komfortowo. <clears throat> I wydaje mi się, że ten proces naprawdę e, dobrze przebiegł. No mówię, przez ten cały rok e, też mnie spotkały jakieś, jakieś kontuzje i inne rzeczy, więc e, mam takie poczucie, że dużo było nie, nieprzyjemności, dużo było trudności e, w moim życiu, ale teraz od jakiegoś czasu wszystko e, zaczęło się prostować i, i, i dlatego jestem naprawdę bardzo dobrze nakręcony, jestem w dobrym miejscu zarówno fizycznie, jak i mentalnie.
A to na pewno zwiastuje dobry występ.
Nie było takiego momentu gdzieś tam, bo, bo no to jednak są trudne chwile, to dla każdego by były trudne chwile, kiedy, kiedy szczególnie po tej twojej ostatniej walce sam powiedziałeś, byłeś bardzo bliski zwycięstwa, tymczasem ta, to zwycięstwo gdzieś tam umknęło i to taki sposób dość spektakularny bym powiedział. Nie było takiej chwili, że trochę miałeś tego wszystkiego dość, że myślałeś sobie, ach, ja już nie chcę tego robić?
Wiesz co? Mm, nie. <laughs> I, i, I prawda jest taka, że nawet w tym takim najgorszym momencie, że to było, nie wiem, na, na kilka godzin po walce, to sobie pomyślałem o tym, kurczę, jakby jaki to jest dramat, nie? Że ja przegrałem w taki sposób, że byłem tak bliski zwycięstwa, a jednocześnie też pomyślałem o tym moim rywalu, że jaki kurde, jaki sukces, nie? I, i to jednocześnie jest takie piękno sportu, więc e, kolejną myślą było to, że chciałbym jak najszybciej znowu e, się znaleźć w klatce, natomiast e, wtedy jeszcze w pełni nie zdawałem sobie sprawę, e, sprawy z tego, że no, trzeba po prostu iść do lekarza <laughs> na, na początek i zobaczyć, czy wszystko jest okej. Um, I tutaj też muszę podziękować lekarzom z M D Clinic za naprawdę bardzo profesjonalną opiekę, bardzo dużo dla mnie zrobili. Um, więc, więc to był proces, to był proces, żeby, żeby gdzieś tam um, się odbudować. Wiadomo, mentalnie też było to dla mnie bardzo dotkliwe, bardzo bolesne. Natomiast no, takie jest życie i taki jest sport. Jakby przyjąłem to, przerobiłem to i, i jakby nie ma, nie ma, nie ma we mnie, wiesz, jakiś tam jakiegoś żalu, jakiejś goryczy. No po prostu tak, tak to wygląda. Cieszę się po prostu w tym momencie, że przede mną kolejny pojedynek i że będę mógł to zrobić właściwie. I czuję, że tak właśnie zrobię.
Ja? Jeszcze dalej? Dobrze. Bo chciałem zapytać jeszcze, skoro tak rozmawiamy tutaj o tych wszystkich sprawach i o tym, że chcesz to zrobić właściwie, to tak sobie myślę, wspomniałeś o tym. To też chyba fajne jest w sporcie, no w życiu też, ale w sporcie, że jest szansa na rewanż, prawda?
No to jest rewelacja, wiesz, jakby mm, dla mnie w zasadzie starcie z każdym zawodnikiem w tym momencie i tak byłoby takim sprawdzeniem mojego własnego e, organizmu, więc to jest jeden element, ale fakt, że rywalem jest e, Marek Samociuk, jest takim, myślę, że to jest takie symboliczne dodatkowo, nie? Że, że jakby wchodzę jakby w tą samą wodę, wiadomo, w tą samą, do tej samej rzeki nie możesz dwa razy wejść, bo to już inna rzeka i inny jesteś ty. I tak jest w tej sytuacji. To nie jest, to nie będzie taki sam pojedynek jak ostatnio.
Mówiliśmy o przygotowaniu fizycznym, a ja bym chciała zapytać o twoje przygotowanie mentalne. Do waszego teamu dołączyła Daria Albert z D W C. Czy miałeś okazję z nią e, pracować i czy ty masz swojego psychologa sportowego i czy wcześniej korzystałeś z usług jakiegokolwiek?
E, tak, rzeczywiście do teamu dołączyła Daria e, i na pewno pojawiła się w bardzo ważnym momencie e, i jest, e, no jest bardzo ważną postacią na pewno w klubie. Ma niesamowitą wiedzę i reprezentuje sobą poziom światowy, jeżeli chodzi o, o te umiejętności mm, w pracy psychologa, ale też jakby stricte pod sporty walki, bo sama była i zawodniczką, i dodatkowo również e, trenerką od boksu, e, więc ma bardzo duże doświadczenie. Ja z, z Darią, że tak powiem, mamy, mamy relację taką, polubiliśmy się, więc dużo z samej rozmowy, dużo rzeczy na pewno e, wyciągałem, też obserwowałem, jak pracowała z Jankiem, ale na chwilę obecną ja pracuję z, z, z kimś innym, e, również z kobietą, nazywa się Julita, przepraszam, i no i, i jest bardzo dobra w tym, co robi, a, i, i na pewno pomogła mi, żebym z takim e, spokojem tutaj podszedł do tej walki, e, no i, i, i zrobił to, co trzeba zrobić.
E, Dawno nie widziałem takiego luzu przed walką. Nie masz kompletnie żadnej presji, czy jednak jakaś występuje, tylko ją ukrywasz trochę?
Teraz jak o tym powiedziałeś, to się zestresowałem. <laughs> Wiesz co, e, presja, wiadomo, jakby zawsze się mówi, że presja pochodzi ze środka, tak, czyli to, jak my odpowiadamy na, e, na, na sytuację zewnętrzną. Wydaje mi się po prostu, jakby ja buduję swoją pewność siebie na tym, jakie miałem przygotowania, na tym, co przerabiałem przez cały czas e, i, i po prostu czuję się dobrze, czuję się komfortowo, czuję, że niezależnie od tego, co się wydarzy w tej walce, ja sobie z tym poradzę i jakby stąd, stąd nie, nie czuję, wiesz, nie czuję potrzeby, żeby odczuwać jakąś presję. Po prostu zrobię to, co, do czego mój organizm został przygotowany. Dzięki tym rzeczom, które gdzieś tam przeszedłem, których się dowiedziałem o sobie, których się nauczyłem, to mam zaufanie do siebie. No, a dzięki temu mogę mieć luz.
A czego dowiedziałeś się od siebie, o, o sobie, tak jak teraz wspomniałem?
A tobie nie powiem, a nie powiem tobie.
A, tajemnica.
<laughs> A to może później.
Może mi, mi powiesz? <laughs>
<laughs> To już jest tajne.
Okej.
Skoro nie musisz robić wagi, możesz delektować się jedzeniem, to w jaki sposób relaksujesz się na dwa dni przed pojedynkiem?
Na pewno, na pewno spacer, na pewno spacer, czyli jedzenie, spacer, dobre towarzystwo. E, troszeczkę pooddycham, pomedytuję, bo, bo, bo również zacząłem to robić, robić tego więcej w tym okresie. E, Będę regulował ten układ nerwowy, przepraszam, żeby wszystko było na miejscu. I co, no dobre towarzystwo, tutaj są, są, są ze mną moi ludzie, więc na pewno będziemy się dużo śmiać i e, może pogramy w jakieś gry. I tyle. Bardzo proste rzeczy.
Który, który z pojedynków na tej karcie elektryzuje cię najbardziej, oprócz oczywiście twojego?
Myślę, że ze względu na to, że tutaj też walczą moi koledzy z klubu, Daniel Omielańczuk, Rafał Kijańczuk, Albert Odzimkowski, to, to wiadomo, oprócz swojego pojedynku bardzo chcę, żeby im również się powiodło i żeby wygrali swoje walki. No a main event z całą pewnością budzi dużo emocji, no bo co by nie było, będziemy mieli starcie ciężkiego Michała Materli z ciężkim Mariuszem Pudzianowskim. I choć faworytem dla wielu jest Michał Materla, to zawsze to jest jednak waga ciężka i emocje są duże.
No dopytam jeszcze tylko już tak na koniec, bo w związku z tym, że wspomniałeś o tym dobrym towarzystwie, które raz pojawia się też coraz już częściej na kartach, na kartach K S W, w tym sensie, że wracają stare gwiazdy, nowi zawodnicy, no i gale coraz częściej. To też oznacza, że i ciebie będziemy częściej oglądali. Jest jakiś plan na to, żeby teraz po tej walce pojawiać się troszkę częściej w klatce, czy to też warunkujesz od tego, jak w tej walce wszystko się potoczy?
Znaczy ja, tak jak czuję, tak, na chwilę obecną, to czuję, że wszystko się potoczy tak, jak się powinno potoczyć i będzie można mnie zobaczyć częściej. Tak, tak uważam, że tak będzie. Chciałbym w tym roku e, stoczyć jeszcze dwa pojedynki, bo to był tak naprawdę mój plan w zeszłym roku, tak? I pokrzy- moje plany zostały pokrzyżowane, okazało się, że hola hola, jeszcze nie, jeszcze musisz coś zrobić, jeszcze musisz coś naprawić. No i cóż, no także w życiu bywa. Natomiast na chwilę obecną e, czuję, że, e, że plan, którego nie udało się zrealizować w zeszłym roku, uda się zrealizować w tym.
Ja mam jeszcze jedno, przepraszam, jeszcze jedno e, pytanko mam. E, Maciej Kawulski, czyli twój, czyli twój pracodawca w rozmowie z Arturem Mazurem powiedział, że w razie ewentualnej porażki być może K S W nie jest miejscem dla ciebie. Czy to jest dla ciebie jakby mega bardzo istotne i przed tym pojedynkiem dziś o tym myślisz, że to, że to może się okazać, że po prostu plan pod tytułem Izu w K S W <laughs>
Ziomuś. Myślisz, że ja mam, że nie mam co robić?
Czy to dodatkowo narzuca jakąś presję, czy myślisz w ten sposób o tym, no bo być może to jest ta rzecz, którą trzeba sobie w pierwszej kolejności poradzić, nim się zada pierwsze ciosy.
Z czym?
Presją.
No tak, no ale nie presja związana z tym, że ktoś powie, że oczywiście, jeżeli sobie nie, nie ogarnę tej walki tak, jak powinienem ogarnąć, no to można się zastanowić nad czymś innym, tak?
A to M-, życie w M M A tylko w K S W dla ciebie istnieje, czy
Teraz mówisz o rzeczach takich, wiesz, mocno abstrakcyjnych i tak dalej, więc musimy to zostawić na później.
to czekamy, to czekamy na sobotę.
Super, dzięki.
Ja mam jeszcze ostatnie pytanko. Wspomniałeś o dwóch pojedynkach, że chciałbyś zawalczyć. E, Mógłbyś zdradzić z kim?
Nie. Bo <laughs> wiesz, mam, słuchaj, mam jednego rywala, jedną walkę, I jakby ja nie mówię, że to nie, nie jest przede mną wyzwanie, tak? Jest przede mną wyzwanie, wchodzę do klatki z zawodnikiem, który ze mną wygrał e, i, i jakby muszę sobie z tym poradzić, wierzę, że sobie z tym poradzę, jestem przygotowany na to, żeby sobie z tym poradzić, ale na pewno nie wybiegam w przyszłość tak daleko, żeby myśleć o kolejnych rywalach. W sobotę po walce będziemy mogli pogadać.
Jasne.
To, to wiesz co, to ja jeszcze, to już ostatnie pytanie zadam. Naprawdę ostatnie pytanie, bo tak się zastanawiałem nad tym, e, czy to nie byłoby ciekawe, nie mówię, że tak by się zdarzyło, czy to się w ogóle zdarzy, ale tak sobie myślę, czysto teoretycznie. E, były pięściarz jest w K S W, trafił do tego K S W inny pięściarz. Gdyby kiedyś tak na przykład w K S W spróbowano tych dwóch pięściarzy ze sobą zestawić, czy taka walka na zasadach M M A Izu Ugonoha by interesowała?
Ale mówisz o Art- Arturze?
O Arturze Szpilce.
Wiesz co, nie, nie, nie interesuje mnie ta walka, ja nie wiem, jak Artur się wypowiada na ten temat, ale mm, <clears throat> z Arturem jakby wielokrotnie ludzie chcieli, żebyśmy się zmierzyli i, i to tak bardziej internetowo była taka energia. E, natomiast do takiej walki nie doszło, a my się prywatnie bardzo lubimy, tak? Jakby ja nie mówię, że ja nie jestem w stanie walczyć z kolegami, ale jakoś z Arturem walka w M M A nie jest czymś, co, co mnie ekscytuje i, i tak jak Artura z nami lubię, to też nie wydaje mi się, że, że on miałby ochotę na takie starcie.
No to już teraz ja dziękuję bardzo w tej sytuacji.
Dzięki wielkie. Dzięki.
Dziękujemy.